Więc tak, już można mówić?
Możesz cały czas, co chcesz.
To więc tak, przyjechałam z Białegostoku, polecam.
Będziemy wycinać.
Kurtka na minus 11, wełna <laughs> absolutnie, wełna 100% i gruba podszyta polarem czapka.
Ale jest plus 11. <laughs> Ale u nas plus 12 teraz.
To też przyjechałam z Białegostoku, tam było <laughs> minus 7 chyba.
<laughs> Minus 7 jest u was?
A teraz jest na przykład plus 11. Witamy we Wrocławiu.
<laughs>
Do zobaczenia, see you, cześć. Siema. Jak już nagrywamy, to proszę zbliżenie na temperaturę, bo ja wciąż nie mogę uwierzyć, gdzie jest ta temperatura.
Grał? Poczekaj. A ja nie wiem teraz, jak się to zmienia.
O tak odwrócić trzeba.
Odwróć. Nie, no odwróć, tu masz
Jak
No dobra,
odwrócenie.
odwrócić?
ogarnęli.
Da się <laughs> odwrócić?
Prawda, 13 stopni.
Poczekaj. Tak.
To jest w ogóle jakaś... Ja się nie zgadzam.
<laughs>
Kurtka na minus 11. Z Białegostoku przyjechała.
A ty naprawdę masz taką grubą kurtkę specjalną jakąś?
No i... A jak? Przecież ja mieszkam w Białymstoku. Ja już od 6 października ją noszę, zdejmę dopiero w marcu.
<laughs> W kwietniu.
W
W kwietniu. W kwietniu, no w kwietniu.
marcu to będą chodzić w krótkich spodenkach już wszyscy.
Przeprowadzam się do Wrocławia. Szukam współlokatora, kurde, Roman jak pirat. Proszę nie nagrywać tego, bo my chyba zjechaliśmy na czerwonym.
Nie, mi wjechali na czerwone i musiałem stać przez to.
Niby mu wjechali na czerwonym, a tak naprawdę zjechał na czerwonym. I <laughs> dobrze, że
A ty masz, Kasia, prawo jazdy w ogóle?
mam. Zaraz mogę tu zasiąść, też będę na czerwonym jeździć.
Ale nie, masz naprawdę prawo jazdy?
Żaden problem. Mam. Zbliżenie. Ryż. I to wszystko. Dzięki. Nakładaj daszka.
Co?
Wszystko jedno.
A kalamary lubisz?
No, dobra.
Nie, ja uwielbiam.
Ja cały czas polecam w tej samej kurtce na minus 12.
Ile chcesz?
We Wrocławiu jest plus 13. Do Wrocławia i patrz. Elegancja.
Zżarła wszystko, że jej nie wstyd.
Wszystko. Wszystko. A dzisiaj już jestem tu. No bo muszę tu już dzisiaj być. Więc wiesz, ja się boję, że mi to gardło.
Przyszliśmy Kasi zrobić zęby. <laughs> Wybrała sobie już rodzaj. Tu za 12 zł mamy Oral-B. Tak chcesz, Kasia?
Chodźcie tam.
Super. Barwa kość słoniowa. O, tam idzie.
Romer. Dużo. Przez 3 lata.
Przez 3 lata?
No, co 4-6 tygodni. Romer.
I co ty na to?
Dlaczego?
Bo jestem alergikiem.
I ten towar musisz brać przez 3 lata, dopiero ci siła wzrośnie? Beznadziejny towar jakiś ma. My z Bułgarii jak ściągnęliśmy, to pojedzie tylko raz, dwa.
Raz w tygodniu.
Raz w tygodniu, patrz człowieku. Bez sensu. W tym Wrocławiu w ogóle nie znacie się na rzeczy.
Mhm.
Myślę, zwariowała.
A tak umie? Pozdrawiamy z Wrocławia. Stopę mi mówi.
Co?
Nie.
Nie wziąć? To daj ci tam wezmę, czy nie?
Zostałam paparazzi.
Nie, no to jest...
A ja wolę nagrywać z rąsi takie.
Ty nawet wiesz, ile ja kurwa dźwigam?
Co to jest?
Pies Komandos.
Wiesz
Jest komanda!
To nie są żarty.
ile ja dźwigam? A ty myślisz, że nie podniosę tego?
Pozdrawiamy Eto. To jest torba Romela. Zapoznajcie się. Chodzimy do klubu Romela, nie zdziwię się.
Torbę twoją brudną, całą.
Nie zdziwię się, jakby tam było wszystko na różowo. O, i tutaj zapraszamy.
Do materaca.
CrossFit Mjollnir robi się przede wszystkim to.
<laughs> Ma.
Tu nic więcej nie robią.
O, już napierdalają.
A nie, czekaj, robią. A nie, coś tam robią jednak.
Sole salto.
Jest, coś robią.
Tada!
Coś tu trenują.
Skype,
Elo, o Jezu, cześć.
Ej, urosła się chłopca.
Wiesz, do czego to służy?
Nie da rady. Nie da rady. Nie da.
Chwilę odpocząć i za chwilę znowu, jeszcze raz.
Ty pierwsza.
Będziemy przed.
Jeden i drugi. Numer popisowy. One biegają.
Trener Maciej, proszony do kasy numer 1. Trener Maciej, proszony do kasy numer 1.
Przepraszam, co zrobiłem?
To jest premier!
Dzięki, Romer.
<laughs> Załatwiłam. Nie dziękuj, nie dziękuj.